Siemanko, witam Was wszystkich serdecznie. Dziś na początek będzie odrobina prywaty, ponieważ przy moim pierwszym nagraniu dostałem od Was bardzo wiele cennych uwag dotyczących tego, jak powinienem nagrywać, gdzie są jakie błędy, jakieś mankamenty i tego typu rzeczy, za co bardzo serdecznie Wam dziękuję. Jedną z Waszych opinii było to, że no, biała ściana to nie jest najlepsze tło do nagrywania. W związku z tym zacząłem główkować, jak to rozwiązać i wtedy właśnie z odsieczą przybyli moi najlepsi kumple i tutaj Kawu, Krzychu, Konrad i dwóch Grześków. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za prezent, który od Was otrzymałem, bo dzięki temu mam właśnie za plecami green screena, na którego będę mógł wrzucać różnego rodzaju tła, żeby Was nie zanudzać wielką białą ścianą. No, ale nie o green screenach mieliśmy dzisiaj rozmawiać. Dzisiaj będziemy rozmawiać o zakończeniu sezonu naszej przepięknej Ekstraklasy. Jak można to podsumować jednym zdaniem? W zasadzie tylko w jeden sposób. Piękny był to sezon, nie zapomnę go nigdy. Dlaczego ten sezon był taki piękny? Bo był nieprzewidywalny. Był nieprzewidywalny jeszcze bardziej niż wszystkie poprzednie sezony naszej ukochanej Ekstraklasy. Przede wszystkim mamy trenera debiutanta z Mistrzostwem Polski. Po drugie mamy Śląsk Wrocław, czyli drużynę, która przez dwa ostatnie sezony rozpaczliwie biła się o utrzymanie ze srebrnymi medalami. Tutaj cudu dokonał prawdopodobnie trener Jacek Magiera, ale o tym będziemy rozmawiać trochę później. Mamy też porażkę faworytów, no bo tak trzeba nazwać ten sezon. To jest porażka faworytów. Zarówno Legia, jak i Lech, jak i Raków, czy Pogoń Szczecin, no nie dojechały, że tak powiem, na ten sezon. Legia prawdopodobnie sama strzeliła sobie w plecy, trochę przez skąpstwo chyba właścicieli, no bo jednak kiedy oddaje się dwóch podstawowych zawodników, zarabia się na nich kilkanaście milionów euro i nie daje się nikogo w zamian, no to nie da się wygrywać, no tak nie może być, prawda? Jeżeli chodzi o Lecha, no to tam zarząd i chyba cała administracja praktycznie straciła już zaufanie kibiców, co zresztą było widać na trybunach podczas meczu z Koroną Kielce. Też zostały tam popełnione prawdopodobnie jakieś błędy, nie wiem czy transferowe, no ale ta drużyna no, nie wygląda tak, jak powinna być. No a największym strzałem w stopy było zatrudnienie Mariusza Rumaka, który no chyba, mam nadzieję, już po raz ostatni został zweryfikowany, że no nie jest po prostu dobrym trenerem na poziom Ekstraklasy, czy nawet pierwszej ligi. Mieliśmy też zmianę trenera w Rakowie i myślę, że tutaj też trzeba doszukiwać się problemów Rakowa, bo no Dawid Szwarga nie dźwignął tego. Nie dźwignął tego. Wygląda to może też trochę tak, no bo też był debiutantem, tak samo jak Adrian Siemieniec. Adrian Siemieniec zdobył Mistrzostwo Polski. Natomiast myślę, że tutaj może zadziałać ten kazus Alexa Fergusona, nie porównując oczywiście, gdzie No też trener Papszun bardzo długo był w Rakowie, odszedł, no i w jego buty miał wskoczyć Dawid Szwarga. No nie wskoczył, nie udało się to. Wraca teraz Marek Papszun, zobaczymy, czy Raków razem z nim wróci na dobre tory. Bez zmian pozostała tylko jedna rzecz w naszej Ekstraklasie w tym sezonie, czyli pusta gablota Pogoni Szczecin. Niestety. Szczerze mówiąc, trochę mi nawet portowców żal, bo przecież mają całkiem fajną drużynę. Nie potrafię zrozumieć, dlaczego aż tak fatalnie kończą sezon, przegrywają z beznadziejną Wisłą Kraków w finale Pucharu Polski. Nie rozumiem, naprawdę nie rozumiem, co się dzieje z Pogonią Szczecin i dlaczego ta drużyna nie potrafi zdobyć tytułu. Może to faktycznie jest jakaś klątwa. Wystarczy już o innych drużynach, nie bez powodu dzisiaj założyłem taką koszulkę. Będziemy rozmawiać na temat Śląska Wrocław. Zacząć chciałbym od pewnego rodzaju gdybania, czyli chciałbym się zastanowić, dlaczego Śląsk nie zdobył Mistrzostwa Polski i będę tutaj stawał troszkę w obronie krytykowanego przeze mnie i przez wszystkich zresztą Patryka Klimali, ponieważ padło wiele oskarżeń o to, że gdyby Patryk Klimala strzelił gola, którego miał w końcówce meczu z Ruchem Chorzów, gdzie nie trafił do pustej bramki, to Śląsk byłby mistrzem Polski. Owszem, może by i był. Problem tylko polega na tym, że takie gdybanie można naprawdę przyłożyć do wielu sytuacji, do wielu meczów Śląska w tym sezonie. Gdyby Śląsk wygrał z beznadziejnym Lechem w Poznaniu, gdyby Śląsk nie przegrał ze Stalą Mielec u siebie, naprawdę tych sytuacji gdyby, gdyby, gdyby jest naprawdę dużo, więc nie możemy tutaj sprowadzać tego wszystkiego tylko i wyłącznie do sytuacji Patryka Klimali, bo Śląsk tak naprawdę przez 3/4 rundy wiosennej był beznadziejny. Grał bardzo słabo, albo remisował, albo przegrywał. Dopiero pod koniec sezonu ta drużyna ruszyła i zaczęła pokazywać nam to, co widzieliśmy jesienią. Dlatego no, nie możemy mówić, że to jest wina tylko i wyłącznie Patryka Klimali, bo tych słów gdyby możemy używać do praktycznie każdego meczu w rundzie wiosennej.
Gdyby tak psy nie gryzły, koty nie drapały, a komary nie wkurwiały.
W związku z tym gdybanie proponuję odłożyć na bok i cieszyć się z wicemistrzostwa Polski, bo to też jest niesamowita sytuacja, że Śląsk pomimo takich wyników wiosną tym wicemistrzem został. Także nie pozostaje nic innego, tylko się cieszyć. A dlaczego Śląsk tym wicemistrzem został? No myślę, że tutaj możemy porozmawiać już o zasługach, bo oczywiście oprócz piłkarzy mamy też trio, które, że tak powiem, zarządzało tym wszystkim przez cały sezon. Prezes Załęczny, dyrektor sportowy Balda i trener Jacek Magiera. Ta trójka naprawdę dała z siebie wszystko i mimo popełnianych błędów po drodze przez całą trójkę, bo ja w ogóle rozpatruję to w taki sposób, że dla całej tej trójki ten sezon to była jedna wielka sinusoida. I zaraz opowiem Wam dlaczego.
Zrobiłem przerwę na zdjęcie Erika Exposito i Jehora Macenki autorstwa świetnej fotografki Adriany Ficek, ponieważ po prostu chciałem je mieć w tym nagraniu. Uważam, że jest bardzo ładne. Natomiast wracając do naszych trzech muszkieterów, Załęcznego, Baldy i Magiery, chciałem zacząć od prezesa Załęcznego i właśnie opowiedzieć o tym, dlaczego uważam, że cały ten sezon to był dla całej trójki jedna wielka sinusoida. Patryk Załęczny najpierw wyciągnął klub z zapaści komunikacyjnej, którą zostawili jego poprzednicy. Jeden o zgrozo nawet został wicemarszałkiem chyba z województwa. W każdym razie nie wiem dlaczego, ale no, ktoś go w końcu wybrał. W każdym razie wracając do Załęcznego. Tak jak mówiłem, wyciągnął klub z zapaści komunikacyjnej, ale potem potknął się o Marcina Torza, biorąc bohatersko pomysł zatrudnienia Marcina w klubie na siebie, chociaż myślę, że wszyscy doskonale wiemy, że to nie był pomysł Patryka. Ustał jednak to potknięcie i to całkiem twardo. Dalej świetnie budował komunikację z kibicami, bijąc dzięki temu klubowe rekordy frekwencji. Wsłuchiwał się w potrzeby kibiców, za co należy się mu duży plus. Kiedyś zastanawiałem się, jak poradzi sobie przy pierwszym jakimś takim poważniejszym kryzysie. No i ten nastał właśnie z początkiem rundy wiosennej i trwał dosyć długo. Drużyna grała słabo, kibice frustrowali się na wysoki kontrakt szalenie nieskutecznego Patryka Klimali, a Patryk Załęczny w pewnym momencie po prostu zamilkł. Punkt kulminacyjny przyszedł pod koniec kwietnia, kiedy prezes zaczął na przykład odznaczać się od komentarzy, które były krytyczne w stosunku do niego lub, nie wiem, klubu, albo po prostu oczekiwały wyjaśnień dotyczących niespełnionych obietnic. Ostatecznie jednak wrócił do gry razem z piłkarzami, kiedy okazało się, że klub będzie do końca walczył o Mistrzostwo Polski, no bo przecież celem generalnie było funkcjonowanie gdzieś w okolicach środka tabeli z bezpiecznym buforem od strefy spadkowej. Można więc powiedzieć, że Załęczny osiągnął wynik ponad stan, aczkolwiek no, popełni po drodze błędy i pozostaje mieć nadzieję, że Patryk wyciągnie z nich wnioski i jednak nie będzie uciekał, kiedy sytuacja będzie robić się krytyczna. No to teraz nadszedł czas na naszego dobrego ananasa Davida Baldę. Zaczął od ogromnej wręcz ilości wywiadów, co nie zostało do końca dobrze przyjęte, aczkolwiek jest to zrozumiałe, no bo To jego debiut w roli dyrektora sportowego, więc chciał się szerszej publiczności przedstawić. Jednak w dalszym ciągu uważam, że było tych wywiadów ciut, ciut za dużo. Jednak później, kiedy już wziął się do pracy, pokazał, że potrafi robić to dobrze, bo dzięki Dawidowi Baldzie do Śląska trafili tacy piłkarze jak na przykład Aleks Petkow, Peter Pokorny czy znakomicie rokujący Burak Indzie, który zresztą ostatecznie, jak sam trener Magiera powiedział, został trochę ofiarą tego, no, według mnie głupiego przepisu o młodzieżowcu. Zobaczymy, może w przyszłym sezonie się to zmieni i Burak Indzie będzie grał nieco, nieco więcej. Wracając jednak do Dawida. Tak jak powiedziałem, Petkow, Pokorny wyrośli na topowych piłkarzy tej ligi. Niestety zdarzyły się też flopy, takie jak Kenneth Zohore czy Cameron Borthwick-Jackson, którzy no, ze względu na swoją przeszłość zapowiadali się nieźle, okazali się jednak piłkarzami no, już chyba dawno po drugiej stronie rzeki. No, drużyna jednak, jakby nie patrzeć, zaczęła grać cudownie i jesienią siedziała na koniec jesieni siedziała na fotelu lidera. No i tutaj jest teraz ten dołek sinusoidy, bo Dawid chyba troszkę za mocno obrósł piórka i znów zaczął udzielać wywiadów. Wywiadów, które no nie powinny moim zdaniem mieć miejsca, bo takie słowa jak to, że on jest najmądrzejszy, skoro jest na pierwszym miejscu, czy ocenianie pracy kolegów po fachu, no raczej to nie jest dobre rozwiązanie i nie jest to profesjonalne podejście. Ja rozumiem, że trzeba robić show, ale ten show też trzeba robić z głową. Ostatecznie został chyba troszkę schowany, mam wrażenie, przez Jacka Magierę i Patryka Załęcznego. Wyszło mu to na dobre. Zaczął pisać tylko i wyłącznie o scoutingu i o pracy właśnie dyrektora sportowego i to według mnie Dawid Balda powinien robić. Powinien to robić jak najczęściej, bo widać w nim, że jest pasjonatem. Jego praca jest jego pasją, widać to w jego oczach, on uwielbia to, co robi, uwielbia to robić, uczyć się, rozwijać i niech to robi i niech o tym mówi jak najwięcej, bo robi to bardzo ciekawie i robi to bardzo, no tak przyjemnie dla oka, bardzo fajnie się czyta jego wypowiedzi na ten temat, czyta lub słucha. Także Dawid, rób to jak najdłużej, jak najczęściej, bo to ci wychodzi bardzo dobrze, a ocenę pracy kolegów po fachu zostaw gdzieś na boku, tak? No i to w zasadzie tyle. Czy oceniam go pozytywnie, czy negatywnie, trudno powiedzieć, no bo sam mówił na samym początku swojej przygody ze Śląskiem, że potrzebuje przynajmniej 3 lat na to, żeby powiedzieć, że to jest ta przez niego zbudowana drużyna. Na razie dał naprawdę duży impuls drużynie dwoma czy trzema zawodnikami, bo Petrowa też należy do tego zaliczyć. Zdarzały się pomyłki, ale Myli się tylko ten, kto nic nie robi. Więc póki co ja Davida Baldę oceniam pozytywnie, chociaż na samym początku byłem jego przeciwnikiem, biję się w pierś, nie miałem racji. Dawid radzi sobie póki co bardzo dobrze. Szczególnie, że ma przy sobie tak doświadczonego menedżera, jakim jest Jacek Magiera, i o nim teraz sobie porozmawiamy. Według mnie Jacek Magiera był jednym, właściwie to głównym architektem tego sukcesu i tego wicemistrzostwa Śląska Wrocław. Przyszedł, kiedy drużyna leżała na dnie, była rozbita, już w zasadzie prawie pogrzebana. Wyciągnął tą drużynę z dna, tchnął drugie życie w niektórych piłkarzy, wyciągnął z nich maksimum, albo jeszcze może nie. Tak jak na przykład z Piotra Samca-Talara. Podejrzewam, że Piotrek ma jeszcze duży zapas tego, co potrafi. Zbudował tą drużynę od nowa i zdobył z nią wicemistrzostwo kraju. Owszem, był potężny kryzys na początku wiosny, gdzie już pojawiały się głosy, że należy trenera Magierę zwolnić, wyrzucić, że jest sabotażystą i że w ogóle najlepiej, żeby się go pozbyć, bo nie radzi sobie z kryzysem. Jak się okazuje, radzi sobie. Fakt faktem, jest uparty, bo uparcie stawiał na Patryka Klimalę, kiedy widać było, że no nic ten piłkarz nie daje tej drużynie. I dopiero kiedy wrócił do starego ustawienia, do starych zawodników, przestał kombinować, drużyna zaczęła wygrywać. No ale trzeba cały czas szukać rozwiązań alternatywnych, tak? Więc trener Magiera szukał tego w trakcie sezonu, popełnił błędy, ale udało się je naprawić. Na szczęście reszta ligi była jeszcze bardziej ślamazarna niż Śląski, dlatego wrocławianie ostatecznie zakończyli ze srebrnymi medalami na szyi. Oczywiście jest żal, że nie jest to mistrzostwo, ale tak jak mówiłem wcześniej, celem był środek tabeli w bezpiecznej odległości od strefy spadkowej. Jest drugie miejsce, więc plan został wykonany z ogromną nawiązką. Śląsk pojedzie na puchary do Europy. Przed Śląskiem dużo pracy, bo drużyna wymaga wzmocnień. Tutaj robota dla panów Baldy i Załęcznego, dla Magiery oczywiście też. Drużyna wymagać będzie przebudowy, jeżeli Erik Exposito opuści drużynę, bo to będzie wtedy bardzo poważne osłabienie, aczkolwiek zaczynam mieć wątpliwości, czy Erik drużynę opuści, bo wszystko wskazuje z jego zachowania, przynajmniej można wywnioskować, że jemu jest tu dobrze i on nie będzie na siłę próbował odchodzić. Prawdopodobnie odejdzie, jeżeli dostanie jakieś poważne oferty z najlepszych lig. Natomiast nie sądzę, żeby szukał na siłę tego odejścia, no bo tak jak dzisiaj ktoś mu na Twitterze napisał: Erik, gdzie ci będzie lepiej niż tutaj. I to jest prawda, we Wrocławiu jest uwielbiany, jest skandowane jego nazwisko, a niewielu piłkarzy mogło dostąpić tego zaszczytu, kiedy kibice skandowali jego nazwisko z trybun.
Więc no, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby Erik we Wrocławiu został. Trener Magiera również wysyła takie sygnały, że ten temat wcale jeszcze nie jest taki zakończony. Erik też bardzo często podnosi ten Śląska herb, kiedy strzeli gola, czy cieszy się z jakichś sukcesów. Więc no, nie postawiłbym wszystkich pieniędzy na to, że Erik ze Śląska odejdzie. No ale mieliśmy rozmawiać o trenerze Jacku Magierze i tym, jak jest uparty. Przy poprzedniej kadencji uparł się na Szymona Lewkota, przy tej uparł się na Patryka Klimale. No i to, i to nie zagrało. Na szczęście tym razem w porę wrócił do tego, co wychodziło dobrze i dlatego drużyna może świętować wicemistrzostwo Polski. Mam nadzieję, że trener Magiera też wyciągnie wnioski i będzie tym razem trochę szybciej reagował, kiedy będzie widział, że coś nie idzie. Na plus przede wszystkim oprócz tchnięcia życia w Piotrka Samca-Talara, czy Nahuela, czy samego Erika Exposito oczywiście, to na pewno będzie wyciągnięcie z rezerw Jehora Macenki, który no, jest, tak jak już kiedyś pisałem na Twitterze, pełnym zbiornikiem energii, którą obdarowuje nie tylko kolegów z drużyny, ale i też całe trybuny. Jest to piłkarz z niesamowitym mentalem i też myślę, że umiejętnościami. Tam wielu, wielu ludzi zarzucało mu, że brak mu takiej piłkarskich, że ma takie podstawowe piłkarskie braki, ale myślę, że to nie jest prawda i poza tym Jehor jest młody i ciągle się jeszcze rozwija, więc z niego też Śląsk będzie miał na pewno jeszcze dużo, dużo radości. Jeżeli nigdzie nie odejdzie, to nie zdziwię się, jak gdzieś w przyszłości będzie nosił opaskę kapitańską, bo ma ku temu wszelkie cechy charakteru i cechy takie, powiedzmy, przywódcze lidera, który potrafi tą drużynę dźwignąć, ale to na razie będzie melodia przyszłości. Na tę chwilę, wracając do Jacka Magiery, to jest kolejny plus na jego konto, że potrafi dostrzec nawet w zawodnikach rezerw zawodnika o wyjątkowych umiejętnościach, który tak wiele potrafi dać drużynie. Także Jacka Magierę też oceniamy oczywiście na plus, pomimo tej słabej wiosny i tego takiego uporu w stawianiu na Patryka Klimale i próbowaniu dostosowywania do niego taktyki. Możemy jednak Jacka Magierę ocenić również, nawet nie możemy, my musimy Jacka Magierę ocenić na duży plus i doceniać to, że mamy takiego trenera we Wrocławiu, bo nie widzę w tym momencie żadnego lepszego kandydata. Nie wiem, może ci, którzy nawoływali do zwolnienia Jacka Magiery, mi go wskażą. Ja takiego nie widzę i uważam, że Jacek Magiera powinien we Wrocławiu pracować jak najdłużej i mieć po prostu czas na budowę drużyny po swojemu, nawet jeżeli będą przydarzać się kryzysy takie jak ten wiosną.
No, ale żeby nie było zbyt kolorowo i zbyt słodziutko, muszę się do czegoś przyczepić i są to dwie dosyć poważne sprawy. Pierwszą z nich jest budowa Akademii na Żernikach. Hucznie zapowiadana, miało powstać tam piękny 11-boiskowy kompleks, z którego korzystać mieli zresztą nie tylko piłkarze Śląska, ale i zwykli wrocławianie. Niestety, na tę chwilę nie dzieje się tam nic, a zdaje się, że nawet wczoraj chyba Marcin Tosz wrzucał informację o tym, że zostało to miejsce, gdzie ma zostać zbudowana ta akademia, zostało zaorane, dosłownie. Zostało zaorane przez rolnika, któremu miasto wydzierżawiło ten teren, żeby nie ponosić kosztów jego utrzymania rzekomo do czasu, kiedy budowa się rozpocznie. Problem polega na tym, że miasto czy klub złożyli wniosek o dofinansowanie z ministerstwa. To dofinansowanie zostało przyznane, jednak pieniądze miasto czy klub otrzyma dopiero wtedy, kiedy zostanie wykonany etap, za który to dofinansowanie zostało przyznane. Z tego, co mi wiadomo, to dofinansowanie ma jakiś tam termin ważności do chyba 2025 roku, nie wiem do kiedy dokładnie, ale no, roboty nawet się nie zaczęły, więc no, czas goni, a pieniądze mogą uciec, więc mam wrażenie, że troszkę po macoszemu się już traktuje ten projekt i jakby został troszeczkę zapomniany, szczególnie, że nawet nie złożono projektu, ponieważ firma Jun Group, która miała się tym zająć, no, popadła w tarapaty finansowe i tego projektu jednak nie zrobiła, więc projekt Akademii stoi w miejscu od już kilku lat, w zasadzie od momentu, kiedy został zapowiedziany, nie zrobiono zbyt wiele w tym temacie. Kolejnym tematem, który spędza mi sen z powiek i napawa już powoli pesymizmem nawet takiego optymista jak ja, jest temat prywatyzacji Śląska Wrocław i rozmów z firmą Westminster, bo wszystko zaczęło się całkiem dobrze, ale trwa już bardzo długo. A trwa tak długo dlatego, że miasto, według mnie, miasto zaczyna wykonywać bardzo dziwne ruchy. Wydaje się, że do momentu wyborów wszystko szło całkiem, całkiem znośnie. Były oczywiście jakieś tam, powiedzmy, kości niezgody, ale to wszystko dało się wynegocjować. Przede wszystkim dla wielu najtrudniejszym tematem był temat dzierżawy stadionu, który został załatwiony, strony się dogadały i było wszystko ok. Przed wyborami miasto poprosiło Westminster o odłożenie tematu na chwilę ze względu na to, żeby nie wykorzystywać go do gierek wyborczych. Miałoby to sens, gdyby nie to, że pan prezydent Jacek Sutryk w drugiej turze wyborów zaczął wykorzystywać prywatyzację Śląska do gierek wyborczych. Przygotował piękną tablicę, na której napisał, że jednym z jego celów będzie sprzedaż Śląska Wrocław.
No okej, mamy więc obietnicę wyborczą, ale do tematu miano wrócić po wyborach i do tej pory jest cisza. Cisza polega na tym, że nie ma w ogóle kontaktu między stronami póki co, ze względu na to, że miasto przygotowuje nową wycenę Śląska Wrocław, jako że stwierdzono, iż jest wicemistrzostwo kraju, więc wartość klubu wzrosła. W związku z tym należy przygotować nową wycenę klubu i ma to podobno zostać przygotowane do końca maja. Póki co kontaktu między stronami nie ma. Westminster czeka. Z tego co wiem, nadal jest zdeterminowany do tego, żeby kupić Śląsk, ale wszystko będzie zależało od tego, co zrobi miasto. Dlatego muszę się tu zwrócić do pana prezydenta Jacka Sutryka, żeby nie robił teraz jaj, tylko tak jak obiecywał, niech sprzeda klub i niech nie stawia zaporowych warunków ekipie Westminster, żeby ją zniechęcić, skoro już jest po wyborach i znów został prezydentem. Panie prezydencie, liczę, że pan swoją obietnicę jednak spełni i sprzeda klub, bo wszyscy dobrze wiemy, że na dłuższą metę Śląsk prywatnego inwestora po prostu potrzebuje, bo nie możemy dopuścić do tego, żeby znowu zaprzepaścić taki sukces jak teraz, tak jak zrobiono to te 11 czy 12 lat temu, kiedy Śląsk zdobywał 3 medale z rzędu, a potem po prostu przeżył zapaść. I finansową, i sportową. Nie chcemy, żeby to się powtórzyło, a mogę panu, panie prezydencie, zagwarantować, że jeśli nie sprzedacie klubu, nie dofinansujecie go prywatnym kapitałem, to właśnie tak się stanie. Także was też, drodzy kibice, proszę, cieszmy się z sukcesu, chwalmy oczywiście prezesa Załęcznego czy dyrektora Baldę, piłkarzy i trenera Magierę, ale pilnujmy też klubu, żeby znów nie powtórzyło się to, co stało się po ostatnim wicemistrzostwie, mistrzostwie czy trzecim miejscu, gdzie klub znów popadł w tarapaty. Bo tak wygląda zarządzanie klubem przez miasto przez ostatnie lata, prawda? Jest jakiś sukces, potem mamy 5 lat zapaści, znowu jest jakiś sukces i 5 lat zapaści. Więc jak widać, to po prostu nie działa. Nie działa i trzeba spróbować czegoś innego, czegoś nowego i oddać przynajmniej część klubu w prywatne ręce. Wiadomo, złota akcja, fajny pomysł, żeby pilnować, żebyśmy nie mieli takich akcji, jaka została zablokowana przez kibiców wiele lat temu, kiedy pan Drzymała chciał wyciągnąć klub do Grodziska, czy gdzieś tam, już nawet nie pamiętam gdzie. Owszem, tak, pod tym kątem trzeba klub pilnować, ale jednak to zarządzanie musi zostać wzmocnione, zarządzanie i finansowanie przede wszystkim musi zostać wzmocnione przez prywatny kapitał, bo na miejskiej kroplówce klub zbyt daleko nie zajedzie.
No dobrze, szanowni widzowie, to chyba już wszystko na dzisiaj. Tym, którzy posiadają Twittera, mogę zdradzić wielką tajemnicę. W czwartek o godzinie 20:30 będzie tak zwane Śląskowe Gadanie, czyli moja audycja, którą prowadzę wraz z Filipem Macudą i Bartkiem Wieczorkiem. Będziemy mogli powymieniać opinie, będziemy mogli podyskutować również o tym, o czym mówiłem tutaj. Także wszystkich bardzo serdecznie zapraszam w czwartek o godzinie 20:30, a tymczasem tutaj standardowo poproszę o dzwoneczki, subskrypcje i wszystko, co tutaj da się zrobić na YouTubie. Bardzo Wam dziękuję za spędzony i poświęcony dla mnie czas i do usłyszenia. Hej!